Jeszcze 3 lata temu hala sportowa przy drugim liceum ogólnokształcącym imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu była zniszczona wieloletnią eksploatacją w zasadzie bez poważniejszych remontów. I bynajmniej nie sprzyjała prowadzeniu zajęć wychowania fizycznego czy organizowaniu zawodów. Dlatego ci, którzy zobaczyli ją 17 grudnia 2013 roku, byli przyjemnie zaskoczeni. Oddana do użytku po pierwszej modernizacji hala lśniła i wręcz zachęcała do uprawiania sportu. Dlaczego dopiero teraz doczekała się modernizacji?
Trudno powiedzieć, dlaczego musieliśmy tak długo. W momencie, kiedy ja przyszedłem do powiatu, rozważaliśmy możliwość wykonania remontu tej sali, jednak zawsze brakowało środków. Rada Powiatu nie była przychylna, poprzednia Rada Powiatu nie była przychylna rozwiązaniu tego problemu z salą gimnastyczną. Obecna Rada podjęła się wyzwania, jakie przedłoży jej zarząd i salę mamy.
Gruntowny remont hali sportowej wymagał ogromnych nakładów pieniędzy.
Całkowity koszt modernizacji tej naszej hali sportowej to 2 657 000, 800 tysięcy dofinansowało ministerstwo. A jeżeli chodzi o prace, które tutaj były wykonane, to tak naprawdę można powiedzieć, oprócz murów to wszystko.
Cała sala kompleksowo jest wyremontowana, przede wszystkim podłoże, czyli nawierzchnia sali, ściany boczne, czyli jest wyciszenie, znaczy, no co to jest?
Wyciszenie.
Wyciszenie sali, no trybuny.
Żeby była właśnie dobre nagłośnienie.
Generalnie jest kompleksowy remont sali wykonany, łącznie z elewacją zewnętrzną, także jest miło, fajnie i przyjemnie.
Wyremontowana sala oznacza również bardziej atrakcyjne niż dotychczas lekcje wychowania fizycznego.
Tak, są o wiele ciekawsze. Na starej sali za bardzo nie można było grać w różne gry zespołowe, dlatego że jak się odbijało piłką, to parkiet zawsze leciał do góry. No, można biegać, można dobrze się bawić, także Jest o wiele lepiej.
Mamy na pewno więcej możliwości i to na pewno widać, jeśli chodzi o sprzęt, o wyposażenie i tak dalej. I nie musimy się martwić, że coś odpadnie czy jakieś tam rzeczy, więc no na pewno na korzyść.
Dyrekcja zadbała o to, by uczniowie mieli możliwość korzystania z wielu nowych sprzętów i urządzeń wspomagających rozwój fizyczny.
Orbiteki, bieżnie, rowerki, stepy. Także jak tylko ktoś chce ćwiczyć, to szerokie pole manewru.
Zmodernizowaną salą zachwyceni są nie tylko uczniowie i nauczyciele, ale również absolwenci. Tacy jak Artur Kozłowski, wielokrotny mistrz Polski w biegach długodystansowych.
Ostatnim najbardziej chyba pamiętliwym wspomnieniem było pisanie matury właśnie tutaj, gdzieś w okolicach tego miejsca, także no zupełnie inaczej ta sala wyglądała, diametralna zmiana i bardzo pozytywnie to wszystko wygląda, także tylko się cieszyć, że udało się dopiąć tego wszystkiego i zrealizować taką inwestycję.
Podczas uroczystości oddania zmodernizowanej sali gimnastycznej wręczono nagrody dla najlepszych sportowców powiatu sieradzkiego oraz tym z drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu. Uroczystość otwarcia hali po modernizacji uświetniła część artystyczna przygotowana przez uczniów Żeromskiego.
Żerom, Żerom, zobaczmy to pierwszy raz. Gdy nas w grze wyjdą na czas, śledzi ich los cały świat. Sala jest wspaniała, jak ziemski glob, ziemski glob. Przypatrz się jej, jak wszystko lśni, zobacz, co dajemy dziś. To jest czas, to jest czas, to jest
Wyremontowana sala to jednak nie koniec niespodzianek. Władze powiatu już zapowiadają kolejne działania przy drugim LO w Sieradzu.
Salę już mamy gotową, mamy od ulicy Broniewskiego ładnie zrobione podjazdy, chodniki. Teraz czas na boisko. Boisko, które aż się prosi, które będzie zwieńczeniem całego obiektu sportowego. W roku 2014 chcemy przygotować dokumentację, natomiast realizację zaplanowaliśmy na 2015 i 2016 rok.
Trzymamy kciuki za to, żeby nowe obiekty sportowe przyczyniły się do kolejnych sukcesów uczniów drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu.